Cześć, tu Chemia z pasją, Kinga Kordier. Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku mojego podcastu. Zapewne ostatni podcast, jaki słuchałeś, był na temat feromonów słoni i lemurów katta. Jeszcze wcześniej nagrałam podcast o feromonach pszczół. A czy zastanawiałeś się, w jaki sposób komunikują się ryby? My, ludzie, jeśli grozi nam niebezpieczeństwo, jesteśmy się w stanie komunikować. A jak to robią ryby? Z pomocą komunikacji chemicznej. Komunikacja ta pomaga im w rozrodzie, lokalizacji pokarmu, unikaniu zagrożenia. Pionierem badań nad tą komunikacją jest Karl von Frisch. To właśnie on udokumentował uwalnianie się substancji alarmowej u ryb z gatunku strzebli potokowych. Skóra ryb posiada tak zwany club cell, czyli wyspecjalizowane komórki naskórka, które produkują substancję alarmową. W przypadku, gdy ciało ryby zostanie uszkodzone, dochodzi do uwalniania substancji alarmowej na zewnątrz. Ponad siedemdziesiąt procent gatunków ryb słodkowodnych ma możliwość wykrycia niebezpieczeństwa drapieżnika poprzez odbiór właśnie tej substancji alarmowej. Warto tutaj dodać, że niestety młode osobniki nie reagują jeszcze na substancje alarmowe i nie mają też komórek typu club cell. Po około trzydziestu dniach życia pojawia się dopiero zdolność do reagowania na substancje alarmowe. Ryby niestety nie mogą polegać na odbieraniu sygnałów wzrokowych czy odbiorze bodźców elektrycznych. Podobnie odbieranie sygnałów mechanicznych też może zawodzić, gdy na przykład drapieżnik nie porusza się w danej chwili. Dlatego istotna jest tutaj komunikacja chemiczna. Ofiara, nie widząc swojego przeciwnika, jest w stanie, powiedzmy w cudzysłowie, zadziałać. W jaki sposób to się dzieje? Drapieżnik ma określony zapach. Potencjalna ofiara wyczuwa też zapach od innych potencjalnych ofiar, które już wcześniej wyczuły niebezpieczeństwo. Ofiary, które zostały już zaatakowane, wydzielają substancje alarmowe. Dodatkowo w fekaliach drapieżcy również znajdują się substancje alarmowe po strawieniu swojej ofiary. Taka komunikacja chemiczna ma naprawdę wielkie znaczenie dla przetrwania gatunków ryb. Czy ryba jest w stanie wykryć odległość, jaka ją dzieli od potencjalnego zagrożenia? Tak. Potrafią one ocenić koncentrację substancji chemicznych w wodzie. Im wyższa koncentracja substancji alarmowej w wodzie, tym dłużej potencjalna ofiara zachowuje się nerwowo, pływa nieregularnie albo też pozostaje w bezruchu. Dobrze, a z czego składają się tak z chemicznego punktu widzenia substancje alarmowe? Wstępne badania pozwoliły ustalić, że są to puryny.
Natomiast kolejne, że substancją aktywną jest trzy N-tlenek hipoksantyny. Dopiero badania przeprowadzone w roku dwa tysiące dwunastym pokazały, że substancja alarmowa to mieszanina zawierająca także siarczan chondroityny. Po zranieniu ryby jej ciało rozpoczyna syntezę enzymów, które rozkładają skórę bogatą właśnie w siarczan chondroityny. Następnie substancja ta rozpada się, powodując reakcję lękową. Substancje alarmowe u ryb nie są specyficzne dla jednego gatunku, dlatego tutaj pojawiają się kontrowersje, czy powinny być one klasyfikowane jako feromony czy substancje allelochemiczne. Feromony są to substancje, które mają działanie wewnątrzgatunkowe, z kolei substancje allelochemiczne międzygatunkowe. Trzeba też wspomnieć, że niestety zakwaszanie i zmiany pH fizycznie zakłócają chemiczne sygnały. Na koniec ciekawostka. Łosie i węgorze potrafią zapamiętać zapach swojego miejsca urodzenia i dzięki temu potrafią powrócić do niego nawet po latach. Dziękuję Ci serdecznie za odsłuchanie tego podcastu i zapraszam na kolejne.